Podcast Dealerzy po godzinach, czyli o pieniądzach się rozmawia. Ciekawe dyskusje i rozmowy o sytuacji ekonomicznej w Polsce i na świecie, o walutach i generalnie o pieniądzach dla każdego. Dzień dobry. Witają Państwa Dealerzy po godzinach. Z tej strony Adam Fuchs, a ze mną jest...
Maciej Przygórzewski.
I wracamy do niesamowitego występu, jak zwykle najlepszego showmana w tym kraju. Moim osobistym zdaniem po prostu. Pamiętam, że używaliśmy tego określenia stand-uper już dobry rok temu, a teraz już weszło do mainstreamu, ale żeby nie przedłużać, to zrobimy krótką, krótką w miarę recenzję ostatniego wystąpienia prezesa Narodowego Banku Polskiego, profesora Adama Glapińskiego. I chyba mógłbym zatytułować, czy ten nasz odcinek, czy tę konferencję, ten występ. Kryzysu nie ma i nie będzie, wszystko jest w dobrych rękach.
Nawet w lepszych, bo w rękach Narodowego Banku Polskiego. Także moim zdaniem powinniśmy w ogóle zacząć od takiego pewnego tła. Rada Polityki Pieniężnej najpierw w środę podnosi stopy procentowe o 0,25%. Zgodnie zresztą z oczekiwaniami rynków, tu nie ma żadnego zaskoczenia.
I z tym, co pan prezes Glapiński mówił już dawno temu na molo w Sopocie.
Tak, tam co mówił, że 0, nie więcej niż 0,25, potem podali sobie łapę, żeby, że tak powiem, uwiarygodnić ten kontrakt, no bo przecież podanie ręki to zawsze jest takie jakby...
Ale nikt nie przeciął, ale dobrze, no, to nie był zakład.
Nie, nikt nie przeciął, ale podwórkowo było okej. W każdym razie mieliśmy coś takiego. No i teraz pojawiła się pewna kwestia, że z jednej strony rosną stopy procentowe, przed wzrostem mieliśmy jakieś reakcje rynków, po samej decyzji zero. Absolutnie zero, WIBOR 3-miesięczny w miejscu, WIBOR 6-miesięczny w miejscu.
Czyli chodzi ci o te stawki, od których się wylicza oprocentowanie kredytów.
Tak. Dla kredytobiorców tak naprawdę ta decyzja była neutralna, ponieważ
Nie no, będą chyba lekkie podwyżki, natomiast no, one nie będą rat.
podwyżki zależą od WIBOR-u. W związku z czym jeżeli WIBOR nie rośnie, bo już wcześniej, tuż przed decyzją rósł, ale w związku z czym te podwyżki byłyby znacznie niższe niż sądzono.
No, ale on minimalnie urósł. No, to był, tak, no to był mały ruch, ale był.
Zresztą podwyżka o 0,25% punktu procentowego, przepraszam, w tej chwili, no to mówimy o kilkunastu, niecałych 20 złotych na 100 tysięcy złotych kredytów, w związku z czym <laughs> biorąc w perspektywę to, co już się wydarzyło, w sensie to nie jest jakiś dramat, tak? Rozmawiamy już w tej chwili o jakichś takich dostosowaniach, natomiast to, co jest najważniejsze, to z tego typu wystąpienia, jak miał prezes, powinno się dać, ja mówię o takim świecie idealnym, zaraz powiem, dlaczego tak nie do końca jest, powinno się dać wyczytać, Co będzie w przyszłości. No bo taka jest idea tej konferencji, żeby powiedzieć, co było i dać pewne wskazówki na przyszłość.
No, będąc gwoli sprawiedliwości, to oczywiście w tej chwili prawie żaden bank centralny nie daje takich jasnych wytycznych, jak to bywało w przeszłości. To się nazywało forward guidance tego, co będzie robił, ponieważ wszyscy mówią, że będziemy dostosowywać do napływających danych. Ale mimo wszystko mieliśmy jakby w tym samym czasie EBC, które już w samym komunikacie podało, że na ten moment przewiduje, że będzie kolejnych kilka podwyżek.
Jest też Fed, który informuje o tym, że będzie ta podwyżka wrześniowa i ona będzie 0,5, 0,75. Nie mówią dokładnie, co będzie, bo tak tego się nie robi, ale dają pewne takie bardzo czytelne wskazówki. Natomiast ja mam wrażenie, że my tutaj byliśmy trochę świadkami czegoś, co się nazywa tak bardziej może nieoficjalnie, ale malowaniem trawy na zielono.
No, ale jak prezes ma podawać nam wszystkim jakieś wskazówki, skoro jedną z rzeczy na początku konferencji jest to, że on się obraził trochę na dziennikarzy, już nie mówiąc o opozycji politycznej w Sejmie, i że on nie będzie podawał mniej danych albo wcale nie będzie podawał danych, bo to jest potem przekręcane.
No jest przekręcane, ale miał taki słowotok, że ile wytrzymał z niepodawaniem danych? 10 minut od tego momentu, 15.
Myślę, że mniej nawet, tak.
No przyznam, że nie puściłem mu stopera, ale no jedno trzeba przyznać. Faktycznie w przypadku takich wypowiedzi jak prezesa Glapińskiego, on musi w jakimś kontekście osadzić pewne dane. I tu jesteśmy absolutnie zgodni.
No i osadzał, bo były pokazywane wykresy inflacji w Polsce w porównaniu z innymi krajami, stóp i tak dalej. No, jakiś kontekst był osadzony.
Jakiś kontekst był osadzony, natomiast to, co mnie najmocniej zdziwiło podczas tej konferencji, to że kontekst, o którym mówił pan prezes Glapiński, nie zgadza się z prognozami Narodowego Banku Polskiego z lipca. Czyli
I dlatego właśnie nie chciał podawać danych.
tak, no bo jeżeli... Znaczy są tak naprawdę, możliwości jest oczywiście wiele. Mogą mieć aktualniejsze dane, ale nie aktualizować prognoz lipcowych.
Tak jest.
100%, tak? Mogą to zrobić. Pan prezes może nie ufać swoim analitykom, ma do tego pełne prawo. Natomiast wydawać by się mogło, że skoro na stronie są publikowane jakieś wartości, to potem w trakcie konferencji, opowiadając o tym, jak wygląda świat, powinno się być przynajmniej bardzo blisko tych parametrów, bo w tej chwili inwestorzy mają mocne takie rozdwojenie jaźni, bo jedne parametry znamy z lipcowej projekcji inflacji Narodowego Banku Polskiego i ona, tak przynajmniej na moje, mówi, podwyżki stóp procentowych będą szły dalej, no bo inflacja powinna się tam rozpędzić względem tej tak zwanej projekcji centralnej, o tym może za chwilę trochę więcej, powyżej 19%. Potem mamy założenia budżetowe, które są niesamowicie optymistyczne, co ma moim zdaniem dużo sensu, bo zaniżanie inflacji w budżecie zostawia potem dużo miejsca na podwyżkę deficytu, w związku z czym ja bym, jeżeli mógłbym wskazać najmniej wiarygodne założenia wskaźników makroekonomicznych, to w ciemno wskazywałbym budżet, bo tam jest bardzo dużo podkręcania wyniku. No i do tego jeszcze mamy dzisiejsze wypowiedzi prezesa Narodowego Banku Polskiego, a nie liczymy w ogóle zespołów analitycznych dużych banków, które nierzadko były znacznie bardziej dokładne niż wspomniane przed chwilą rzeczy. W związku z czym jest pełna gama scenariuszy.
No, czyli prawda, może wydarzyć się wszystko. No, w takim razie no, nie jest tak źle, skoro jest tyle scenariuszy.
No i tu dochodzimy tak naprawdę do tych wszystkich rozwiązań typu projekcje centralne, gdzie dużo osób mocno krytykowało sposób przedstawiania danych przez Narodowy Bank Polski. To tak dla osób, które nie widziały, to są takie wykresy, gdzie jest taka linia środkowa nazywana projekcją centralną, czyli taki poziom, od którego zdaniem analityków jest 50% szans, że będzie więcej, 50% szans, że będzie mniej, taki trochę środek prognozy. I dalej są rysowane coraz jaśniejszym kolorem, coraz szersze przedziały, żeby pokazać, że z 30% trafimy w taki przedział, 60% w taki, 90% w taki. I to jest strasznie fajna historia, tylko ta historia ma jeden problem. Pan prezes zaczął bardzo mocnym stwierdzeniem konferencji. Nie ma kryzysu, nie będzie, czarnowictwo, kto coś takiego mówi.
No, wręcz będzie kryzys i recesja jest możliwa w wielu krajach, ale na pewno nie u nas.
Po czym otwieramy lipcową projekcję, patrzymy na wartość projekcji centralnej i ona owszem jest powyżej zera, ale 30% przedział ufności już się znajduje poniżej tej wartości, czyli sam Narodowy Bank Polski mówi o 35% przeszło na spadek PKB w pierwszym kwartale 2023, a prezes na konferencji mówi, że PKB nie spadnie. Wszystko się dzieje, w związku z czym wygląda na to, że przynajmniej ta projekcja względem PKB została gdzieś już zaktualizowana, natomiast my nowe projekcje zaczniemy dopiero w listopadzie.
Tak, bo tutaj też było kilka razy wspomniane, że rzeczywiście co kwartał są te projekcje analityków NBP publikowane i w listopadzie będą nowe.
Efektywnie 3 razy w roku, bo luty, lipiec, listopad.
No tak. No tak. Natomiast w tym miejscu jakby trudno uwierzyć, że jakichś wstępnych już analiz nie spływają one do Rady Polityki Pieniężnej, to pierwsza rzecz. Natomiast sam pan prezes w trakcie konferencji mówił potem, że kryzys energetyczny, z którym musimy się mierzyć, będzie podwyższał inflację przez lata możliwe.
I szoki energetyczne.
To jakby rozumiem, że on w trakcie jednak inflacja się zmniejszy i nie będzie problemu, już w ogóle nie mówiąc o tym, że pan prezes przewiduje, że może stopy będzie obniżał w przyszłym roku.
I to jak nie w połowie, to w ostatnim kwartale przyszłego roku już chce stopy. Natomiast jakby sam zaprzecza sobie i nie dziwi mnie to za bardzo, bo jeszcze chwilę wcześniej jakby odnosząc się do właśnie szoków energetycznych i tak dalej, mówi o tym, że my sami będziemy sobie wybierać władzę, a nie Moskwa czy inna stolica nam będzie wybierać jakby.
Natomiast ja bym wskazał dwa przynajmniej powody, dla którego moim zdaniem scenariusz obniżek stóp procentowych, ja wiem, że teraz trochę odpływamy, jest w przyszłym roku prawdopodobny.
Oj, bardzo.
Po pierwsze, moim zdaniem jest szansa, że będziemy zaklinać rzeczywistość przed wyborami i damy jakąś symboliczną obniżkę, żeby pokazać, że idziemy w dobrą stronę. To nie będzie mocny ruch, ale będzie taki sygnał, po czym będą się wybory i będzie odbicie od razu.
Czyli tak niby pokazanie ścieżki nowej.
Tak. No bo to jest trochę tak jak wypłacanie 14 emerytury tuż przed wyborami.
Tak, okej.
No jakby ma być efekt, a potem jakoś to będzie.
To już wtedy to będzie 16 pewnie, ale no tak, tak.
No ta 16 to jest bardzo dobra wartość, bo to jest jedna dodatkowa emerytura na każdy kwartał. W związku z czym ja sądzę, że to jest dokładnie policzone. Natomiast drugi scenariusz, który jest moim zdaniem niestety bardziej prawdopodobny, oto jeżeli na świecie negatywna, no oczywiście prognoza, teraz pesymizmem zawieje, załóżmy, że mamy kryzys. Nie można wykluczyć, że będziemy mieli kryzys na świecie. No to w tym momencie, jeżeli kryzys nam bardzo mocno spowoduje spadek zamówień, konsumpcji i tak dalej, ludzie się będą bali po prostu, będą mniej konsumować.
Czyli to, o czym mówi prezes, że recesja będzie w innych krajach.
Tak, ale te inne kraje to może się okazać, że to będzie jednak również Polska, bo jest jakiś taki scenariusz.
Ale o to mi chodzi, że jakby właśnie Polska jest częścią systemu całego, a nie, że my będziemy sobie zieloną wyspą, tak wspominając innych.
Oczywiście tak, ale Polska ma tak dobre władze, jak słyszałem na tym przemówieniu, że to na pewno nas nie dotknie. Zdaniem prezesa przynajmniej. Dużo optymizmu. Chętnie poznałbym podstawy do takiego wnioskowania. Boję się, że nie otrzymam. Natomiast wracając do tej kwestii kryzysu, jeżeli faktycznie będzie mocny kryzys i w tym momencie będziemy mieli spadek PKB i tak dalej, no to przy zduszeniu inflacji w wyniku kryzysowego oczywiście można sobie wyobrazić obniżkę stóp procentowych, bo przeważnie tak się robi, żeby pobudzić gospodarkę w okresie kryzysu. Pytanie tylko, jak będzie się to miało do inflacji, no bo jeżeli będziemy mieli spadek PKB, a utrzymamy inflację, no to obniżanie stóp procentowych, tu prezes oczywiście mówi, że nie będzie Turcji i tak dalej, no ale to podajmy, no przynajmniej dogonimy państwa bałtyckie, tak?
Do inflacji.
Już tutaj nie katujmy go tą Turcją, bo to nie będzie 70% od razu.
No nie, bo jakby scenariusz taki turecki, to nie idźmy w tę stronę.
Turcy pracowali na swoje sukcesy w polityce monetarnej latami.
Ale na szczęście właśnie w przeciwieństwie do Turcji, co podkreślał pan prezes, mamy niezależny bank centralny, a nie tak jak tam, gdzie zmieniano prezesów ciągle, żeby aż wolę polityczną w końcu wykonywać. A tu mamy na szczęście niezależny, tam padło nawet stworzony przez naród. Ja nie wiem, w jaki sposób naród polski stworzył Narodowy Bank Polski, mimo tego, co jest w nazwie. Natomiast niezależny jest od rządu i
Sam się finansuje, wypłaca zyski, w ogóle
właśnie to on wpłaca do budżetu i tak dalej.
I jakby na szczęście, na całe szczęście, że jest ta niezależność i też na szczęście, że mamy, bo to też zostało podkreślone, mamy tak odpowiedzialne i dobre ekipy zarówno w rządzie, jak i w banku centralnym.
Tak.
No to jakby wtedy no trudno, żeby było źle w takich okolicznościach.
No, skoro jest tak dobrze, dlaczego jest tak jak teraz? No.
I jeszcze odnosząc się do tego, no to też w pewnym momencie profesor Glapiński mówi, że nawet możliwy jest spadek tempa PKB, w sensie nierośnięcie PKB może z kwartału na kwartał, ale to nie będzie recesja. Potem wspomina, że może recesja techniczna no, jest możliwa, ale to dalej nie będzie kryzys. To ciekawi mnie, gdzie jest ten punkt rzeczywiście, w którym pan prezes może stwierdzić, że może być problem, bo tak trudno go jednak tutaj znaleźć.
Ja mam wrażenie, że tam pan prezes... W ogóle zróbmy taki trochę krok w tył, bo pan prezes podzielił mniej więcej godzinę 15 trwało to wystąpienie.
Mhm.
Ponad godzinę trwał monolog, bo tak trzeba określić tą formę.
Stand-up. Ja zostanę sobie, rozpropagowane to jest, przepraszam pana prezesa, ale ja zostanę z tym.
Tak. Tak. No stand-up jest jakąś tam formą monologu, prawda? No rzadziej.
Tak jest. Nie, bo wiesz, czasem w interakcję z publicznością wchodzisz, no tak, no ale dobra.
Tak, tu trzeba przyznać, że interakcje pana prezesa z publicznością były faktycznie, bo kilka razy tam się odnosił. Natomiast potem zostawił czas na trzy pytania.
Ponad godzina wystąpienia monologu i potem trzy pytania od dziennikarzy, tak.
Trzy pytania. Dość dziwna rzecz, natomiast pan prezes wielokrotnie mówił bardzo podobne rzeczy, używając innych sformułowań. I czasem coś rosło kilkanaście procent, czasem coś rosło kilkanaście razy, czasem mieliśmy taką sytuację, że rozkładał inflację na czynniki, po czym te czynniki sumowały się po prawie 20%, a miało wyjść 16%.
A to może to jest ta projekcja.
Tak, więc jakby tak.
<laughs> Tylko tak przypadkiem. Na przyszłość.
Ja mam w ogóle wrażenie, że tak zupełnie poważnie. Teraz wiadomo, pośmieszkowaliśmy trochę z pana profesora, trochę jesteśmy zazdrośni.
Mm. Nie, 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 ja nie śmieszkuję, bo nie, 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 ja nie śmieszkuję.
Ale trochę zazdrośni jesteśmy, szczególnie jak widzimy, ile zarabia za to, co robi. Natomiast może warto po prostu zrobić takie faktycznie syntetyczne 25 minut, pominąć te wszystkie jakieś takie tutaj ozdobniki. Nie musimy od prezesa Narodowego Banku Polskiego dowiedzieć się, że mamy tak dobrą sytuację, że będziemy budować drugą co do wielkości armię w Europie,
Która nas obroni przed każdym zagrożeniem, tak jest, tak, tak.
która nas obroni. To jest jakaś taka informacja, muszę powiedzieć, spodziewałem się wiele na posiedzeniu Narodowego Banku Polskiego, ale nie o rozbudowie armii. Możemy się dowiedzieć na takim posiedzeniu również o naszym poziomie życia. Tam się wzrasta,
Oj, ale to tak o tym poziomie życia, mój drogi, że to jest dla niego nieprawdopodobne, że Polacy nie są dumni z Polski i że się nie cieszą z cudu gospodarczego, który się wydarzył i że to jest dla niego niepojęte, jak tak może być. No to no naprawdę Polacy są niewdzięczni.
Znaczy, no, trzeba sobie powiedzieć wprost, sytuacja gospodarcza Polski jest bardzo przyzwoita. Pytanie tylko zawsze jest takie, jak w analizowaniu, czy mimo tego, co się dzieje, czy dlatego, co się dzieje. Bo to jest jakby takie <laughs> pytanie, ja bym je zostawił otwarte, ale to absolutnie nie na dzisiaj. No i teraz dochodzimy do takiej sytuacji właśnie, Że w sumie najważniejsza rzecz się na tej konferencji nie podziała. On nie odpowiedział na pytania z rynku. A tam, gdzie odpowiadał, to mocno to było wymijające.
No, ale to ja się nie zgodzę, bo sam jakby przeszedł tutaj troszkę do naszego głównego zainteresowania, bo przeszedł do pozycji złotego na rynku walutowym, jakby sam z siebie mówiąc, że właśnie, bo to na pewno padnie pytanie. Nie było to możliwe, bo za mało było czasu na pytania, więc sam sobie stworzył i odpowiedział na pytanie. I jakby o zmartwienie o to, że złoty jest w praktyce najsłabszy w historii, jeżeli by tak to wziąć całość rynku i jego pozycji do głównych walut. Natomiast zagrożenie widział w tym, że złoty jest atakowany ze wszystkich stron, ponieważ na siłę chce nam się wprowadzić euro w Polsce. I że tak jak kiedyś inne kraje decydowały o nas, to teraz chcą nas decydować, a wszystko się dzieje przez to, że my jesteśmy tak blisko głównego stołu europejskiego, żeby decydować wspólnie o wszystkim z Niemcami, Francją i tak dalej. I teraz się chce nas powstrzymać i wprowadzić nam na siłę euro.
Jest to odważna koncepcja.
Ja się zastanawiam, gdzie pan prezes naprawdę, jakie czyta informacje i czy ogląda tylko rządową telewizję, bo zastanawiam się, kto i kiedy i gdzie na siłę chciał nam wprowadzić euro i gdzie jest taka jakby... I to jest odpowiedź na pytanie o pozycję złotego, że wszystko jest dobrze, tylko źle jest, bo jest atakowany, bo chce euro. Jakby... Więc tak, pan prezes sobie stwarza pytania i odpowiada na nie w sposób...
Z drugiej strony mógłby na przykład zauważyć, że skoro inflacja w Polsce wynosi 16%, a inflacja w strefie euro wynosi w tej chwili 9%, no to jeżeli ta sytuacja się utrzymuje przy innych warunkach stałych, no to polska waluta się o różnicę, żeby utrzymać stabilny poziom cen, powinna osłabiać. I skoro mamy od już w tej chwili realnie roku wyraźnie wyższą inflację niż strefa euro, nie przez cały czas było wyższa o 7%.
No, powiedziałby ci pan prezes, że spójrz na kraje bałtyckie i tam jest gorzej, no ale...
Tak, ale też umówmy się, że ta średnia europejska uwzględnia państwa bałtyckie. Na szczęście w państwach bałtyckich żyje tyle obywateli, ile żyje, w związku z czym mają określoną niższą wagę w średniej względem chociażby Niemców czy Francuzów, którzy jednak te parametry mają trochę inne. No i tutaj w tym momencie dochodzimy do sytuacji takiej, że patrząc na różnicę inflacji, to tutaj się nie wydarzyło ze złotówką, z polskim złotym, przepraszam za kolokwializm, nie wydarzyło się nic nadzwyczajnego. Polska waluta słabnie, bo po prostu mamy wyższą inflację niż inni i tu jakby To wszystko, to samo się dzieje od dziesięcioleci, tak to po prostu działa.
Ale to, no to czyli tutaj jesteś razem z panem prezesem, bo on powiedział, że na całe szczęście właśnie mamy uwolniony kurs walutowy, nie mamy go sztywnego i działają mechanizmy rynkowe, czyli zgodnie z tym przepływem kapitałów i tak dalej, czyli tutaj się rzeczywiście zgadzasz, tylko że ja chciałbym jednak przypomnieć, że mimo wszystko Narodowy Bank Polski, Rada Polityki Pieniężnej ma wpisane w swoje kompetencje dbanie o inflację.
Tak.
Idzie to super, jest najwyższa od 25 lat, ale również o pozycję złotego, ponieważ to zresztą to są tematy połączone.
Tak. Stabilność waluty. Moment, o stabilność.
O stabilność. No tak, no to jeżeli <laughs> stabilnością...
Złoty jest stabilny, ale słaby.
Tak i <laughs> stabilnie słaby.
<laughs>
No i ja rozumiem oczywiście szoki, wojna i tak dalej, natomiast no mimo wszystko jakby spłycanie problemu do tego, że to jest wszystko źle, bo ktoś nas atakuje. Nie, no znaczy nikt nie atakuje, tylko właśnie się to dzieje, a NBP powinno zadbać, czy RPP, o to, żeby ta sytuacja była jednak chociaż minimalnie lepsza, tak?
Nie no. Tak, ale też trzeba pamiętać, że wbrew pozorom oczywiście, w trudnych czasach ta własna waluta daje nam pewien taki bufor bezpieczeństwa. W związku z czym tutaj bym się absolutnie zgodził z panem profesorem, że faktycznie w tym konkretnym wypadku, jeżeli jest trudno, no to złoty się osłabił, eksporterzy mają trochę łatwiej, mamy większe szanse na uniknięcie tego kryzysu, o którym mówi pan prezes, ale z drugiej strony w sytuacji pewnej stabilizacji gospodarczej ta dodatkowa waluta, te utrudnienia handlowe bardzo nam się będą potem odbijać, w związku z czym to też nie jest tak, jakby wprowadzanie Polski do strefy euro to nie jest jednowymiarowy, prosty element, trochę jak się stara zrobić u nas w polityce, że opozycja mówi tak, powinniśmy być od razu w strefie euro, rząd obecny mówi, że nie, pod żadnym pozorem, tylko polski złoty. Potem słyszymy jakieś takie kuriozalne koncepcje na tym posiedzeniu, bo ja tak przynajmniej to odbieram. No przecież dowiedzieliśmy się o tym, że jeżeli zrezygnujemy ze złotego, to nasz poziom życia będzie rósł wolno, a jak utrzymamy złotego, to za 8-10 lat będziemy na poziomie Holandii, Niemiec.
Tak, że tam...
Francję też wrzucą do tego worka, natomiast <laughs> poziom życia we Francji porównany na szybko do Holandii i Niemiec, odważnie,
To znaczy, bo to nie do końca wiadomo, <laughs> o co chodziło, do jakiego wskaźnika dokładnie mamy się odnosić, więc no to trudno, ale może dlatego właśnie, że Francję najszybciej jesteśmy w stanie złapać, nie? To...
no nie no najszybciej, tak sobie weźmiemy jakiś wskaźnik z jakiegoś regionu NRD, bo to
<laughs> No tak, ale no oczywiście, no ale to mówimy naprawdę no, o momencie, w którym Wprowadzenie euro w Polsce miałoby nagle sprawić, to jest właśnie to kuriozum, że z polskim złotym my szybko dogonimy i będziemy mogli usiąść do tego samego stołu, tylko kto ma nas zapraszać do tego samego stołu, skoro oni wszyscy mają euro? Oni decydują <laughs> jakby w pakiecie o euro, a nie o polskim złotym.
No właśnie.
I jak my mamy nawet z tej przyczyny tam usiąść?
No raczej nie zaproszą ich do EBC.
Natomiast oczywiście no, jakby trudno się tego spodziewać, więc oczywiście tutaj jakby mówimy o pewnym rozdwojeniu trochę jaźni. Natomiast zawsze wprowadzenie euro to będzie decyzja polityczna, a nie gospodarcza do końca, bo na tym to polega i tutaj bym ten temat zamknął. Natomiast chyba troszkę już podsumujmy to.
Wydaje mi się, że raczej podejdziemy do tego w ten sposób. Okej, ilość nietaktów była dość potężna.
No nie, to nie takty. Obrażeni zostali dziennikarze, politycy opozycji, eksperci, ekonomiści, nikt się nie zna na niczym i źle to tłumaczy Polakom.
Natomiast co da się w ogóle wyciągnąć z tego? No bo obejrzeliśmy godzinę 20 tego show, że takiego sformułowania opowiem. I co twoim zdaniem z tego wynika w tej chwili?
Dla mnie jedno najważniejsze, ponieważ to pada w pewnym momencie, to znaczy, że oczywiście nie wynosi się tego, co się dzieje na Radzie, nie mówi się o szczegółach, o ten, natomiast, że większość Rady prawdopodobnie na najbliższym posiedzeniu podejmie decyzję znowu o 25 punktach bazowych podniesieniu stóp procentowych, albo że nie będzie w ogóle ruchu. Co oznacza, no stąd możemy wynieść, że rzeczywiście znajdujemy się na szczycie, czy to jak woli nazywać płaskowyżu tych stóp procentowych, przynajmniej na jakiś czas.
Znaczy, patrząc na małą różnicę między WIBORem 3-miesięcznym, WIBORem 6-miesięcznym, między WIBORem 6-miesięcznym a WIBORem rocznym, widać, że rynek spodziewa się pewnej stabilizacji stóp procentowych. I tu jakby jesteśmy zupełnie zgodni, bo tam są ułamki procenta, w związku z czym gdyby co miesiąc miało rosnąć jak wcześniej o 0,5%, o 3/4, trochę taki scenariusz węgierski, to tego na pewno, to na pewno możemy wykluczyć.
Tak jest.
Przez najbliższych kilka miesięcy tak mamy wakacje kredytowe, z których skorzystało bardzo mało osób. Jeżeli Państwo nie skorzystali, a mogli, uczciwie zachęcamy zapoznać się z materiałami, niekoniecznie naszymi.
My dalej zachęcamy. Jest tego wystarczająco dużo, tak.
Jest tego dużo, porozmawiać ze znajomymi. To naprawdę wygląda na bardzo dobry pomysł,
A skorzystała przynajmniej jak na razie, dochodzą informacje, nawet nie połowa uprawnionych do tego. Tak.
co nas osobiście mocno dziwi. Natomiast wydawać by się mogło, że Rada jest trochę w takiej sytuacji, że jakimiś ewentualnie drobnymi korektami zamierza przeczekać problem. Tak jak swego czasu przeczekaliśmy deflację, bo udało nam się przeczekać deflację.
Mhm.
No co to było? 2 lata?
Mhm. Mhm.
Co to jest za problem czekać 2 lata? Zresztą prezes Glapiński wielokrotnie używał sformułowania w średnim terminie.
Tak.
I wydaje mi się, że ten średni termin jest trochę takim wytrychem, który pozwoli mu zignorować jeszcze z 2-3 miesiące ewentualnego wzrostu inflacji. I jeżeli wtedy przyjdzie spowolnienie gospodarcze, które podejrzewam tak w tle tego, co tu się działo na konferencji, o tym, jak dużo było o kryzysach, o innych rzeczach, więc ich nowe prognozy już muszą to mocniej uwzględniać, to wtedy prawdopodobnie się już uda. Z drugiej strony od projekcji lipcowej, która nie zawierała wakacji kredytowych, a sam prezes przyznał, że będą, dopłaciliśmy do źródeł energii.
Mhm.
Te 2 miesiące mogą mieć naprawdę wzrost. Nie mówię, że to będzie 20%, absolutnie nie, ale z tego 16,1, jak w te 2 miesiące dobijemy pod 17, zupełnie nie będę zdziwiony.
A wiele jeszcze zależy, bo tutaj jednak trzeba oddać prezesowi co prezesowe, że uważa, że wiele zależy od tego, co będzie po nowym roku i czy tarcze będą trwały, czy rzeczywiście te ceny regulowane energii jakby zostaną zatrzymane i że wiele zależy od tego i rzeczywiście jakby tutaj trzeba przyznać rację, że o pewnych scenariuszach rozmawiamy.
Tak. Od stycznia generalnie z tego powodu właśnie jest tak wiele scenariuszy, że te styczniowe prognozy możemy sobie na razie pominąć.
Mm.
Natomiast w obecnych, najbliższych miesiącach, biorąc pod uwagę właśnie wakacje, biorąc pod uwagę źródła energii, ja nie jestem spokojny o spadek inflacji.
Czyli nie jesteśmy tak optymistyczni jak pan prezes Glapiński. Natomiast my mamy dostęp do o wiele zapewne mniejszej
Tak.
ilości informacji, więc może to z tego wynika. Ja jednak mam nadzieję, że następne wystąpienia będą jeszcze lepsze i czekam na nie teraz już z coraz większym utęsknieniem. Nie jest tak nudno jak we Frankfurcie czy w Stanach, więc tak zdecydowanie czekamy na to.
Nie.
Natomiast trzymajmy kciuki też rzeczywiście za to, żeby spełniły się te pozytywne scenariusze, bo będzie nam wszystkim lżej.
Chciałbym żyć w kraju, w którym jest tak dobrze, jak mówi Adam Glapiński.
I myślę, że to jest najlepsze podsumowanie dzisiejszego odcinka. Za dzisiaj dziękuję Państwu i Adam Fuchs.
Maciej Przygórzewski.
Do usłyszenia.
Do widzenia.